Witam kochani serdecznie, Mateusz Kasny z tej strony i znajdujemy się na wlocie do Dźwirzyna od strony Kołobrzegu. Chciałbym Wam pokazać tą przepiękną, urokliwą miejscowość. Na wstępie jak największy minus to, że ta miejscowość nie ma takiego jakiegoś swojego skwerka, placyka, deptaku, jak na przykład jest w Mielnie, jak na przykład jest w Sarbinowie, jak na przykład jest w Łebie. Tak naprawdę cały główny trakt to odbywa się na tej drodze, która łączy Mrzeżyno z Grzybowem, a Dzwirzyno to jest taka, tutaj taki przystanek, oj, słońce mi tutaj świeci ładnie, taki przystanek między tymi dwoma miejscowa-, miejscowościami i to jest właśnie ten główny trakt. A teraz widzimy, zobaczcie, tutaj sobie jeżdżą na ścieżce. Tutaj w prawo jak skręcimy, o, lolo, a tu w prawo jak skręcimy, to zobaczycie taką piękną ścieżkę między wydmami. Fajna trasa, fajna trasa, o poranku nikogo nie ma, też mam tutaj na jednym z filmików, zapraszam na mój kanał, możecie jak najbardziej to zobaczyć i tam to wszystko się dzieje. A my co? My jedziemy do centrum, pokażę Wam centrum, jak wygląda Dźwirzyna. Przejdziemy przez całe centrum i na końcu zrobimy nawrotkę. Dużo filmów jest z Dźwirzyna z mojej strony. Oj, trzeba uważać, bo jest ślizgo. Jak widzimy, tutaj pełno ludzi, pełno miejscowych. Tutaj jeszcze sezon trwa, tak naprawdę mamy końcówkę sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i pff, jeszcze ci ludzie się kręcą. Powiem Wam tak, no Dzwirzyno w tym okresie bardzo już jest tak mało dzieciaków, kolonii już nie ma praktycznie, takich rodziców z dziećmi, kilka osób na krzyż. Większość to jest takich tak zwanych staruszków, tych takich, wiecie, po sześćdziesiątce, emerytów i tak dalej, którzy przyjechali na weekend i chcą się rozwinąć. Ja Wam powiem tak, o, teraz sobie cykniemy na dokładnie tak, jak pojedziemy ścieżką rowerową, a nie drogą, żeby nas nikt kurwa nie strąbił. O, widzicie? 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 O, to on za mną tak jechał, ten brzydal. Jedziemy dalej. Tu się zaczynają hotele, tu jakiś Mercedes stoi. No zobaczcie to. No i co, co, co zrobić? No, trzeba go wyprzedzić. Wyprzedzimy go przodem. Objechaliśmy ładnie, a my jedziemy dalej. Bęk. Kochani, zapraszam oczywiście do subskrypcji, komentowania. Tu już wjeżdżamy w centrum, tu mieliśmy aptekę, tu jest sieć hoteli, a tu się zaczyna stare Dźwirzyno. Tu będziemy mieli Polo Market, dalej będzie Biedronka. No i to tak z takiej większej atrakcji w Dźwirzynie na tą chwilę nic nie ma, więc no, nie macie czego oczekiwać. A my śmigamy dalej. Bęk, dzią, dzią, lecimy.
piętnaście metrów. No, generalnie jest posterunek, podjechać, pokazać nagranie. Po co jeszcze iść?
A tu jak skręcimy w lewo, to możemy objechać Dźwirzyno od strony jeziora. Też jest cały pasaż. Patrzcie, o, ktoś z sukni ślubnej idzie. Oj, sesja nad morzem jak najbardziej. Oj, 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 oj. Kto nie lubi sesji nad morzem, niech pisze w komentarzu. Łapa do góry. A my jedziemy dalej.
Dzięki.
No zobaczcie, tu nawet autobusy, skutery, Harley'e, wszystko się to kręci. No tu się zaczynają jeszcze kusidła, ale powiem wam tak, no wszystko już jest tak praktycznie wymiecione, pozamykane, więc sezon, można powiedzieć, dobiegł końca. Oj, przepraszam panią, dziękuję pani bardzo. A my lecimy dalej. Ulolo, ulolo. Pięknie, pięknie tu jest, zobaczcie. Wspaniale.
Kurwa, smarowałem
Ciach, przejeżdżamy tutaj. No to co, kochani, zapraszam do oglądania dalej. Jesteśmy w centrum Dźwirzyna, tu zawsze taki rower wisiał, nie wiem, czy kojarzycie. Na takim punkcie widokowym. Nie, to był taki chyba y, słup telegraficzny albo jakiś kurwa sygnałowy. O, pani tutaj by chciała przejechać, a my jedziemy dalej. Zobaczcie, jakie piękne Dzwirzyno. Oglądajcie do końca. Trzymajcie się.
No, no. Gdzie teraz jesteście? No, no, no. To jest moje pewnie wypierdalaj, ale to...